Witajcie. Sobotnie popołudnie, pada śnieg, czyli w marcu jak w garncu. Stare przysłowie sprawdza się. W tym tygodniu było naprawdę pięknie, słonecznie, cieplutko, a dzisiaj widzicie, całkowicie się wszystko zmieniło. Jutro niedziela, miałem ruszać na ryby, zobaczymy, jak będzie. Dzisiaj wleciał jeden film ze zdrapek. Mam jeszcze do nagrania z keno. Także w domowym zaciszu można sobie spokojnie przy takiej pogodzie ponagrywać. Dlatego serdecznie zapraszam i dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki. A pogoda, jak to pogoda, jak to marzec. Mam nadzieję, że jutro planów mi nie pokrzyżuje, bo ma być troszkę cieplej i słonecznie, ponoć 8 stopni, bo dzisiaj tylko zaledwie 2. No ale cóż poradzić. Ważne, że wolne, ważne, że weekend. I tak to wygląda, moi drodzy. Tak to wygląda. Trzeba siedzieć dzisiaj w domu, odpoczywać. Zakupy porobione, zdrapki kupione, film nagrany. Keno też się zrobi i będzie w porządeczku. Także zapraszam do subskrypcji kanału, do dawania łapek i będzie w porządeczku. Pozdrawiam serdecznie wszystkich na ten weekend marcowy i życzę miłej niedzieli. Pozdrawiam.